Cześć, z tej strony San i witam was ponownie w Dark Souls Prepare to Die Edition. Ulepszyłem halabardę na +5. No i idziemy prosto na bossa, czyli gargulce. Aha, jeszcze odwrócimy pustkę i przemienimy się w człowieka. Możemy też rozpalić to ognisko. Przyda się na później. Okej. No i chodźmy. Powinno nam się udać za pierwszym razem. To jest dosyć prosty boss. Oczywiście trudniejszy od byka, ale i tak dosyć prosty. Zabijmy ich, żeby nie przeszkadzali. Świetnie. I teraz na górę. Tych rycerzy możemy olać. Ale tego już niestety nie. Tego wspaniałego maga już nie ma. Ale zostali nadzy ludzie. Zapomniałem o nich. O, ledwo zdążyłem się zasłonić. Au. Jeszcze jakiś? O, jeszcze trzech. Okej. Nic nam się nie stało, tylko jedna butelka zużyta. Można powiedzieć, że poszło całkiem dobrze. Wejdźmy po drabinie. Tam już wszystko zebraliśmy, z tego co pamiętam. Powodzenia. Dzięki. Przyzwiemy pomocnika. Spróbuj człowieczeństwo, dokładnie. No, pojawisz się? Jest. Słoneczny rycerz. I zacznijmy walkę.
Spróbujemy odciąć im ogon. Ale nie wiem, czy się uda. Po to go przyzwałem, żeby odwrócił ich uwagę. O, prawie oberwałem. Myślałem, że będzie zionąć ogniem, ale nie. Mamy topór. Świetnie. Wykończmy go. Plan zadziałał. Ale mamy chory damage teraz. Jeden z głowy. Został drugi. Jemu też mogę odciąć ogon? Nie. Mieli wspólny. I wygraliśmy. Wow, to trwało jakieś pół minuty. Dzięki, Solera. No i niestety zniknął. Chodźmy uderzyć z dzwona. 10 tysięcy dusz. Wow, mamy na jeden level. Nic tutaj nie leży. Tutaj też nic. Szkoda. Za chwilę spotkamy miłego gościa i kupimy od niego kilka rzeczy. Tylko gdzie on stał? Wow, nie chciałbym stąd spaść. Kolejne gargulce, ale tym razem nieruchome.
Brawo, przeszliśmy kawałek gry. Co prawda niewielki, ale jest już coś. Tak powiem. Pierwszy dzwon uderzony. Teraz drugi, który jest w o wiele gorszym miejscu. Gdzie był ten koleś, który odpuszcza grzechy i sprzedaje rzeczy na klątwę? O, tutaj się pojawił.
Greeting. I am Oswald of Thou art a friend. Cometh thou to confess?
Kup przedmiot. Co tu mamy? Kamień oczyszczenia. To na pewno wezmę. Cudów nie potrzebujemy. Co daje talizman? Aha. Pierścień ukąszenia nie potrzebujemy. Bierzemy 3 kamienie.
Thou art welcome any time. It is only
Pogadajmy z nim jeszcze. Naucz się gestu. Dobra. I to wszystko.
Thou art welcome any.
Teraz udamy się do ogrodu zabić motyla. To też jest dosyć prosty boss. Co ja mam jako drugą broń ustawione? Aha. Rękawice. Dobrze. Idziemy do tego ogrodu też po to, żeby uzbierać mech, który leczy zatrucie. Inne takie tam nieprzyjemne rzeczy. Przebiegnijmy się. Odpoczniemy najpierw, żeby odzyskać jedną butelkę. W sumie moglibyśmy ulepszyć tę tarczę, ale później znajdziemy lepszą, więc nie będę marnował materiałów.
Na szczęście tego demona, co tutaj był, już zabiliśmy. Nie trzeba się z nim męczyć. Starajmy się nie zginąć i nie stracić człowieczeństwa. To by było fajne. Żebyśmy je zachowali do następnego bossa. Po motylku. Co prawda wątpię, że nam się uda, ale tutaj ciemno. Ogród Darkrot. Zobaczmy, co jest tutaj. Nic. Ha, można zeskoczyć. Może kiedy indziej. O, czerwony mech nam wypadł. Wolałbym fioletowy. O, nie trzeba skakać, można się przebiec. No to zróbmy to. Może znajdziemy coś fajnego. Jesteśmy w dorzeczu, czyli blisko Hydry. O, gońmy go. Migoczący tytanit. Świetnie. To się przyda. Jeśli mam być szczery, to nie wiem, gdzie jesteśmy. Znaczy wiem, że to jest dorzecze, ale nigdy tutaj nie byłem. Skórzane śmieci. Okej. Nie możemy się już wrócić. Fajnie. Ale przeżyliśmy upadek. Jedyne, co mnie martwi, to jest tutaj gdzieś taka bestia, której nie umiem zabić. I zawsze na niej umieram. Mamy zejście jeszcze niżej. O, czarny rycerz? Skąd ty się tutaj wziąłeś? To powinna być łatwa walka, jeżeli wykorzystamy to, że jesteśmy na górze. Chyba zauważył, że coś jest nie tak. Ała. Ma spory zasięg.
Jeszcze z 3 ciosy. Aj. No atakuj. Świetnie. Ach, myślałem, że zdążę się zasłonić. Mamy go. Backstab. Uuu, halabarda? 245 ataku, ale mamy za niskie statystyki na to. Uleczmy się i chodźmy dalej eksplorować to piękne miejsce. U, jaskinia. I ognisko. Naprawdę nie mam pojęcia, gdzie my jesteśmy. Winda. Czemu nie? Zobaczymy, dokąd nas zaprowadzi. Na dół. Jesteśmy w Dolina Smoków. To miejsce już znamy. Nie chcę tu być, bo na pewno zginiemy. Więc uciekamy. Fajnie, udało mi się odkryć nowy skrót. Będę musiał to potem sprawdzić na swojej głównej postaci. Jeszcze sprawdzę, co tam jest po lewej stronie. Aha, nic. Ognisko. W takim razie chodźmy niżej. Tarcza. Aha, nie da się już zejść niżej. Więc jak mogę się wrócić? Na górę.
Droga przez Dolinę Smoków odpada. Może miały tam po prostu przebiec na chama. Co też prawdopodobnie się nie uda. Ponieważ te smoki mają odległościowy atak. Takimi śmiesznymi piorunami, które od razu mnie zabijają. Ta droga prowadziła nie wiem dokąd. Ale sprawdźmy ją. Do Hydry. Okej. Mamy też giganty. Z kryształu. Znaczy nie giganty, a golemy. Cholerna hydra już zaczęła do mnie strzelać. Na szczęście trafia też przeciwników. Lubią sobie poskakać te golemy. O, było blisko. Myślałem, że trafię... O, fuck. Fail. Po prostu fail. Idziemy jeszcze raz. Podnieść te 3000 dusz. W złą stronę biegnę. Z gargulcami poszło tak łatwo, a tutaj już taka męczarnia. Nierówny poziom trudności, tyle powiem. Jak ja tam zszedłem? Okej, tędy. Na górę i prosto, dobrze. Innej drogi tutaj zresztą nie ma. Widzę już duszę. Chyba od tej strony możemy dojść do wilka jeszcze. Kolejnego bossa. Tym razem chciałbym tylko jednego przeciwnika wziąć naraz. I bez hydry. Spadł z górki. O, wejdziesz tutaj. Czemu go nie sięgam? Dobra, dostał. Nie chcę na niego spaść. Dobra, jednego mamy z głowy. Wow! Aż się wystraszyłem.
W ogóle go nie zauważyłem. <laughs> Okej, zabijmy go tak jak poprzedniego. Idealnie. Coś tutaj leży? Nie. Ale tu mamy item. O, kolejny golem. Zwykła dusza. Słyszę hydrę. O, zabiła go. Ciężko być golemem. Przejdźmy tędy. Czy znajdziemy więcej fajnych rzeczy? A, jesteśmy tam, gdzie był Havel. W mieście nieumarłych. No to przynajmniej wiem, jak stąd wyjść. Spróbujmy zabić hydrę w takim razie. Będzie strzelać? Ciężko powiedzieć. Okej, strzela. Ukryjmy się za drzewem. A, można to nawet blokować. Boż i golem tutaj jest. Nie tylko hydrą trzeba się martwić. Ała, to może zaboleć? Udało się tego uniknąć, ale on wciąż żyje. Niestety. Musimy się najpierw jego pozbyć. Może hydra go zabije? Idealnie. Musimy się do niej najpierw zbliżyć oczywiście. Dobra. O cholera. <laughs> Myślałem, że już zaatakuje normalnie. Ała. Dobra, dziabnąłem ją. Czekajmy. I będziemy po kolei odcinać jej głowy. Zawsze atakują w to samo miejsce. Albo i nie. Ach, pudło. Wygląda dosyć strasznie. Okej, jedna głowa odpadła. Serio? Tym atakiem z tej odległości? Nie oszukuj, ty cholerny potworze.
Nie ma to jak kopać hydrę. Okej, gdzie ląduje następna? Tutaj. Stańmy w tym miejscu i czekajmy. Jeszcze raz. Idealnie. Zostały trzy. Nie, cztery. Raz, dwa i jeszcze raz. Dawaj. Wow, tam będzie ciężko trafić. Więc najpierw tą się zajmiemy. Jeszcze jeden cios. Ach, strzela. Oszustka. To nie była ta sama. Lekko zmieniła swoje położenie. Hej, zdążysz? Dobra, odpadła. Zostały dwie. Zabiliśmy głowę w teksturach. Dokąd ta idzie? To się nazywa celność. Okej, podejdźmy tutaj. Jak ja mam to trafić? Nie chcę spaść do wody. To już się kończy. Ląd. Czy ona uderza coraz dalej? Popatrzmy. Ucieka przed nami. No, musimy stać gdzieś tutaj. Albo i nie, bo poszła jeszcze dalej. Ciekawe, jaki ma zasięg.
Chyba zabiję ją z łuku. Nie mam innego pomysłu. Mogę się z nią ganiać cały dzień, ale to raczej nie ma żadnego sensu. Weźmy ten wspaniały krótki łuk. Po prostu ją zabijmy. Wygląda, jakby chciała uderzyć we mnie, ale niestety coś jej nie wychodzi. Przynajmniej jest duża, to łatwo trafić. To strasznie się rusza. Okej, zabiliśmy hydrę. Smocza łuska i pierścień. Co daje ten pierścionek? Raczej nic ciekawego. No dobrze, na tym zakończymy ten odcinek. Zabiliśmy dwa bossy. Właściwie ta hydra była takim mini bossem. Ale zawsze jakiś boss. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do usłyszenia. Hej!